W niedzielę 3 lipca podczas corocznego spotkania pszczelarzy w Stróżach marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski wręczył gospodarstwu pasiecznemu Sądecki Bartnik Nagrodę Województwa Małopolskiego Polonia Minor. To jedno z najważniejszych wydarzeń pszczelarskich w kraju. Wyróżnienie zostało przyznane w uznaniu za wieloletnie zaangażowanie dla spraw pszczelarstwa, promocję Małopolski na poziomie krajowym i międzynarodowym, pielęgnowanie tradycji zgodnego życia człowieka z naturą i w naturze oraz intensywną działalność w zakresie badawczo-rozwojowym, mówił marszałek Witold Kozłowski.
Przekazałem złoty medal Polonia Minor za to wszystko, co Bartnik robi dla Małopolski, jeżeli chodzi o promocję, ale również w sensie takim lokalnym, jako duże przedsiębiorstwo zatrudniające grubo ponad 100 pracowników.
Biesiada u Bartnika to jedno z najważniejszych wydarzeń pszczelarskich w kraju. Była więc okazja zapytać, jak się dziś mają, w obliczu różnych zagrożeń, nasze pszczoły.
Myślę, że polska pszczoła ma się nawet dobrze, bym powiedział. No, wiadomo, cały czas pszczelarze walczą z chemią otaczającą świat. Próbują no, różnych sposobów, żeby o te pszczoły zadbać, żeby cały czas się rozwijały i było ich w miarę dużo w przyrodzie. Ja myślę, że nie grozi nam wyginięcie. Jest tych pszczelarzy w miarę dużo i jest też zainteresowanie wśród młodych ludzi, aczkolwiek jeśli chodzi o młodych ludzi, to zakładają pasieki, ale dość szybko też rezygnują z tego, wiadomo, z powodów czysto finansowych.
W biesiadzie wzięli udział też m.in. sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi Norbert Kaczmarczyk, poseł na Sejm RP Jan Duda, burmistrz Grybowa Paweł Fyda oraz wójt gminy Grybów Jacek Migacz.